Zima powoli się kończy, przyroda budzi się do życia, dlatego mój dzisiejszy vlog będzie poświęcony niemieckim idiomom ze zwierzętami. Witam Was serdecznie na moim kanale Niemiecki Online z Marcinem. Zaczynamy! W dzisiejszym vlogu przygotowałem 10 niemieckich idiomów ze zwierzętami, takich, które także używamy w języku polskim. Rozpoczynamy od idiomu, którego w języku polskim głównym bohaterem jest wilk. Natomiast w języku niemieckim będzie to pies, czyli der Hund, w liczbie mnogiej Hunde. I nie wywoływać wilka z lasu to po niemiecku keine schlafenden Hunde wecken, czyli dosłownie nie budzić śpiących psów. Zum Beispiel: Sag bitte nichts mehr und weck keine schlafenden Hunde, czyli nie mów już proszę nic i nie wywołuj wilka z lasu. Sag bitte nichts mehr und weck keine schlafenden Hunde. Kolejny idiom to odkrywać karty, czyli wyjawiać coś. W języku niemieckim bohaterem tego idiomu jest kot, czyli die Katze, w liczbie mnogiej Katzen. I powiemy dosłownie die Katze aus dem Sack lassen, czyli wypuszczać kota z worka. Mogę na przykład powiedzieć: Ich konnte nicht mehr warten und habe die Katze aus dem Sack gelassen, czyli nie mogłem już czekać i odkryłem karty. Wyjawiłem prawdę. Ich konnte nicht mehr warten und habe die Katze aus dem Sack gelassen. Jeśli chcemy po niemiecku powiedzieć opowiadać bajki, użyjemy tutaj takiego zwierzęcia jak das Pferd, czyli koń, w liczbie mnogiej Pferde. I opowiadać bajki to keinen vom Pferd erzählen. Wir können sagen, możemy powiedzieć: Ich vertraue dir nicht, erzähl mir keinen vom Pferd, czyli nie ufam ci, nie opowiadaj mi bajek. Ich vertraue dir nicht, erzähl mir keinen vom Pferd. Bohaterem tego idiomu zarówno w języku polskim, jak i w języku niemieckim jest to samo zwierzę, a dokładniej chodzi o kurę. Po niemiecku to der Huhn, a w liczbie mnogiej Hühner. I pewnie domyślacie się już, o jaki idiom chodzi. Chodzić spać z kurami, czyli chodzić bardzo wcześnie spać. I idiom brzmi Mit den Hühnern zu Bett gehen. Mit den Hühnern zu Bett gehen. Wir können sagen, możemy powiedzieć. Um 19 Uhr ist es hier ganz still. Die Bewohner gehen wohl mit den Hühnern zu Bett. Czyli o godzinie 19 jest tutaj całkiem cicho. Mieszkańcy chyba chodzą spać z kurami. Um 19 Uhr ist es hier ganz still. Die Bewohner gehen wohl mit den Hühnern zu Bett. Kolejne zwierzę to świnia, czyli das Schwein. W liczbie mnogiej, plural, Schweine. Schwein haben to po niemiecku mieć szczęście, mieć farta. Wir können sagen, możemy powiedzieć. Diesmal ist es dir gelungen, du hast aber Schwein gehabt. Tym razem ci się udało, ale miałeś farta. Diesmal ist es dir gelungen, du hast aber Schwein gehabt. Bohaterem kolejnego idiomu jest ptak. Po niemiecku to der Vogel, der Vogel. Natomiast w liczbie mnogiej powiemy Vögel, ptaki, Vögel. I mieć ptaka, einen Vogel haben, to po niemiecku mieć bzika. Einen Vogel haben. Zum Beispiel: Was machst du denn da? Du hast wohl einen Vogel. Czyli co tutaj robisz? Chyba masz bzika. Was machst du denn da? Du hast wohl einen Vogel. Ryba to po niemiecku der Fisch. Der Fisch. W liczbie mnogiej Fische. I jeżeli chcemy powiedzieć zdrów jak ryba, to podobnie jak po polsku użyjemy tego zwierzęcia. Powiemy po niemiecku munter wie ein Fisch im Wasser sein, czyli być zdrowym jak ryba. Munter wie ein Fisch im Wasser sein. Zum Beispiel: Die Untersuchung ergab, dass er munter wie ein Fisch im Wasser ist, czyli badanie wykazało, że jest on zdrów jak ryba. Die Untersuchung ergab, dass er munter wie ein Fisch im Wasser ist. Jeśli chcemy po niemiecku powiedzieć, gdzie diabeł mówi dobranoc, musimy w tym celu użyć lisa. Lis to po niemiecku der Fuchs. Der Fuchs. W liczbie mnogiej Füchse. Wo sich die Füchse gute Nacht sagen. Gdzie diabeł mówi dobranoc. Wo sich die Füchse gute Nacht sagen, czyli dosłownie gdzie lisy mówią dobrej nocy. Zum Beispiel: Sie wohnt am Rande eines kleinen Dorfes, wo sich die Füchse gute Nacht sagen. Czyli ona mieszka na skraju małej wioski, gdzie diabeł mówi dobranoc. Sie wohnt am Rande eines kleinen Dorfes, wo sich die Füchse gute Nacht sagen.
Jeśli chcemy się dostosować do jakiegoś towarzystwa, to w języku polskim jest takie przysłowie, które mówi: jeśli wszedłeś między wrony, musisz krakać jak i one. Natomiast w języku niemieckim, aby wyrazić podobną myśl, użyjemy wilka. Wilk to po niemiecku der Wolf, der Wolf. W liczbie mnogiej to Wölfe. I idiom to mit den Wölfen heulen, czyli dosłownie wyć z wilkami. Mit den Wölfen heulen. Zum Beispiel, wenn man etwas erreichen will, muss man manchmal mit den Wölfen heulen. Czyli jeżeli chce się coś osiągnąć, to trzeba czasami być taki jak inni. Also wenn man etwas erreichen will, muss man manchmal mit den Wölfen heulen. I ostatni z idiomów, który przygotowałem na dzisiaj, jest związany z wołem. To po niemiecku der Ochs, a w liczbie mnogiej Ochsen. Wie ein Ochse schuften, a więc harować jak wół. Wie ein Ochse schuften. Wir können sagen, możemy powiedzieć. Bei dieser Firma muss man wie ein Ochse schuften, czyli w tej firmie trzeba harować jak wół. Bei dieser Firma muss man wie ein Ochse schuften. I jeszcze kilka porównań z wykorzystaniem zwierząt, które znamy także w języku polskim. Zum Beispiel hungrig wie ein Wolf, czyli głodny jak wilk. Hungrig wie ein Wolf. Następnie stur wie ein Esel, a więc uparty jak osioł. Stur wie ein Esel. Schlau wie ein Fuchs, przebiegły jak lis. Schlau wie ein Fuchs. Dicker Fisch, gruba ryba. Dicker Fisch. I na koniec dumme lub blöde Gans, głupia gęś. Dumme, blöde Gans. Für heute wäre es alles. To wszystko na dzisiaj. Jeśli podobał Wam się ten vlog, to oczywiście zachęcam Was do pozostawienia łapki w górę, do subskrypcji mojego kanału i mam nadzieję, że znaleźliście coś pożytecznego dla siebie w moim dzisiejszym nagraniu. Wir sehen uns im nächsten Video. Widzimy się w kolejnym vlogu, w kolejnym nagraniu. Bis zum nächsten Mal. Bis dann. Tschüss.